Siemano, witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj pootwieramy sobie te skrzyni, skrzynki kapsułkowe, bo ja dosyć lubię, jakieś bitwy z tym porobimy. Strona jest osiemnaście plus, jest stricte rozrywkowa i do tego służy jako sposób na rozrywkę. E, otwierając skrzynkę, czasem dostaniemy coś, coś tańszego. E, wszy-, zresztą tu macie wszystkie procenty, czasem uda się coś droższego, natomiast to stricte jako rozrywka, tak? E, to nie jest na zasadzie, że wpłacisz tysiaka i wyciągniesz dziesięć tysięcy, to nie jest, w ogóle nie na tym to polega, tylko stricte rozrywka, więc to trzeba brać pod uwagę, no i działać po prostu odpowiedzialnie, świadomie, nie? Na tej zasadzie. Countdown na początek. Dobra, e, zanim to, patrzcie, w ogóle tutaj dodali teraz skrzynki z expem. Okej, ciekawie, fajnie to wygląda w sumie. No i dobra, przypominam o kodzie promocyjnym Rafikos, który daje pięć procent bonusu do doładowania. Są różne metody płatności, tu mamy ten bonusik, walutę eventową jeszcze dostajemy przy okazji. Blikiem, Paysafe Cardem, skinami, krypto jest tego dosyć sporo. No i dobra, jeszcze otworzymy Milspeka, którego też można właśnie z tym kodem odebrać i pójdziemy do kapsuł. Tak jest, proszę Państwa, napiszcie, co dzisiaj robiliście ciekawego. No i od czego byśmy... <laughs> No, kusi ta ostatnia, co? Ale dobra, na spokojnie. Na spokojnie, po kolei sobie zaczniemy, bez jakiejś tutaj szarży. <clears throat> Clutch or kick. No dobra, no to kick, dzięki. Steve Skerter. Ja lubię na streamkach właśnie tą kapsułkę wziąć. Mm, dwadzieścia pięć tych kapsuł, bitwę zrobić na czterech, no i to jest tam Meksyk czasem. Dobra, boom, o, fajnie, chyba, nie wiem. Zaraz zobaczymy w sumie. No, jest git. O, coś mi się odbija. Ale obżarłem się, obżarłem się strasznie dzisiaj. No i tak to właśnie jest. Od-, odkryłem w ogóle takie pićka, niby pełnowartościowe, nie? Że masz tam pięćset kalorii w takim pićku. Jakieś coś tam, coś tam. Dużo tłuszczu to ma. Całkiem smaczne. I za-, zapycha, nie? Zobaczę dzisiaj, jak na ubikacji będzie mm, po tym <laughs> eksperymencie. Ale na dłuższą, znaczy na dłuższą metę mech, ale myślę, że od czasu do czasu. No taka ciekawostka, nie? Dobra, Clash or Kick. No, co ja tak, no, dość dużo otworzyliśmy z Skerterów, także udajemy się teraz na Aspiration. dziesięć złotych to jest już kapsułka. No i zobacz. Na początek don't worry, don't worry, be happy. Okej, lecimy dalej. Coś mogę wam jeszcze powiedzieć? No chyba nic, chyba nic. Koniec jest ten. Hmm. Koniec? Co ja gadam? Wy to widzicie w czwartek. A, to jeszcze nie taki koniec, co? No, weekendu. Już przygotowałem sobie, pobrałem horror, znaczy pobrałem, kupiłem ten horror, więc będziemy grać w horror. No way. Na, ha-, na tak zwany Halloween. Hmm. Ale tak szczerze, no... Tak, zagramy, zagramy na Halloween po prostu, czy tam trochę po. Tak zrobimy. Także no już Gacie trzeba będzie wymienić, ale <laughs> myślę, że będzie fajnie. Dobra, musimy przyspieszyć, bo w sumie otwieram sobie tak ten. Um, Dodge Ensure. A dawaj do Fuse'a od razu. sto ziko. Podkręcamy stawkę. Emperor. Stitzkerter. Ok. Mechson tak zwany. No, jakieś drużynowe. Stitzkerter i Jemki. No, jakąś drużynową bym bardziej przyznam szczerze wolał. No i Norfik. No i bardzo spoko. dwieście dwanaście foil. Dobra. Jeszcze raz otworzymy. O nie. O nie. Dlaczego ty? A co jest? trzydzieści złotych. Jakby więcej niż myślałem. Dobra. I otwieramy sobie ostatnią master i potem pójdziemy jeszcze na bitwy, co? Tak, jeszcze jakieś bitwy trzeba zrobić dzisiaj. Może być tak, że nie. Simple. Life is simple. Dobra, jeszcze raz. I już idziemy bitwę, idziemy bitwę. Tak, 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 tak. Cerik, Serku. Mm. Zróbmy tak. Ja mam chyba wszystkie kapsułki w ulubionych, jak się nie mylę. Także z tym nie powinno być problemu. Dobra, dawaj pięć, dawaj na dwóch. Zrobimy na dwóch, jeden na jednego bitwę. Bo często robię właśnie te cztery, znaczy, znaczy często. W ostatnim, no kurde, już widzisz, tak to jest. Sorry, że jestem odklejony po całym dniu, ale no myślę, że dość często. Bo jakoś tam w przeszłości robiłem na więcej niż dwóch, a może właśnie to jest sposób jeden na jednego, nie? Bitewki. North. Bardzo fajnie, bardzo fajnie jak na początek. Dobrze to, to wygląda. Oj, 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 no i no i przyszedł on, niszczyciel dobrej zabawy. Ale teraz mamy mastera, no i tu będzie bardzo dużo zależeć. Nie wiem w sumie. O, mimo wszystko po mojej stronie. No jest, zaczyna się mocno. Oj, to chyba będzie... Chyba wygraliśmy tą bitwę, nie? Nie chcę zapeszać, ale chyba dominacja jest totalnie łoba besztyn. No, to jest pięknie. Cerków, a tak, tak, tak. Zgarniaj, zgarniaj jeszcze coś, no. Wbijaj staweczkę. No i git. Myślę, że to będzie grubo. Tysiąc, o, w sumie. No, no jest mocno, jest mocno. Fajne naklejki, wybrane. O, Global Elite to X D, ale ogólnie bardzo fajnie. Bonus piętnaście ziko? Co? Dobra, i expa też dało chyba dosyć sporo. Właśnie, no to jak już mamy exp cases, to zróbmy to. Mm, no to jest mój level, ok, tak to się prezentuje. No i tu mamy skrzynki, jakie mamy. A tu co? Odbieraj darmowe kody Facebook, Instagram. Opisane wszystko. Okej, wszystko jest jasne. Dobra, no to Stiskertery, znaczy... <laughs> O, już się wali w głowie. Skrzynia Silver, tak, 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 tak. No niestety Boreal Forest, także to nie jest coś, co by mnie satysfakcjonowało. No dobra. Możemy jeszcze jedną kapsułkę otworzyć. No i dzisiaj to będzie tyle, mi się wydaje.
O, zaju. Dobra, jeszcze raz, jeszcze raz. I będziemy znikać, co? No kurczę. Dzisiaj, dzisiaj powiem wam szczerze, że fajnie. Bardzo fajnie, bardzo fajny odcinek. I co? Widzimy się w kolejnych. Trzymajcie się, dobrego dzionka, czy też wieczoru, zależy kiedy oglądacie. Yo, yo.